O kur... O! I na to czekam już dłuższy czas, tak, no. O! O! A!
Nie no widzowie, tu się jajca z pogrzebu dzieją, bo tu szesnaście procent tylko subskrybuje kanał, wy chcecie mnie nerwowo wykończyć? Proszę zostawić suba z dzwonkiem, bo tu się złe rzeczy dzieją. Jak kochasz mamę, zostaw suba z dzwonkiem. No chyba że nie kochasz mamy, no to nie subskrybuj wtedy, no. Ale ja nie wiem, czy twojej mamie nie będzie przykro wtedy. I zapraszam do oglądania.
Witamy w kolejnym odcinku od zera do fightera. Dzisiaj powtórzymy sobie jakieś kombinacje, zobaczymy, jak to wygląda. Na ten moment jakieś e, kopnięcia i tak dalej, ale najpierw e, najpierw trener sobie potrenuje, bo oglądając e, po obejrzeniu, po paru sparingach, po obejrzeniu e, swoich własnych sparingów i tak dalej, swoich odruchów, stwierdzam, że no cóż, no faktycznie nie, nie robiło się nic w tej kwestii, nie trenowało się już żadnych sztuk walk od, od lat i no cóż, no dużo odruchów jest nie takich, e, dużo błędów po prostu, których nie powinno w ogóle być, dlatego teraz e, e, sam sobie nakładam karę, a <laughs> jednocześnie świetny trening, który e, pozwoli mi po prostu eliminować te błędy. Czyli tak, bez uciekania, stoję, ty mnie naparzasz kombinacjami, ja muszę unikać, blokować.
Z kopnięciami?
Proszę. Na razie nie, jak tylko stoję, na razie tylko to, no bez przesady, nie?
Dobra. Zapraszam na Instagram K Piszczek oraz Winkel Scibor. Jeden i drugi jest na ekranie oraz w opisie.
O. O. Dobra. Dobrze, dalej co to były odruchy. Dobra.
Już są te lepsze odruchy.
<laughs> O, naciera. To liczy, żeby nie oddawać. Dobra. To by było na tyle, jeśli chodzi o moją karę. Dalej nie jest dobrze, ale cóż, to trzeba trenować, to się przypomni, tak? Bo wiadomo, dalej jest to odwracanie się za zbyt zamaszyste te uniki i ta chęć do odskakiwania do tyłu i tak dalej. Więc no, od teraz za każdym spotkaniem, każdym dniem, nie będziemy to zawsze nagrywać, ale zawsze będę tak oklepywany. <laughs> No, a więc...
Ja przynajmniej techniki potrenuję.
Tak, to też jest dość ważne, więc to dobry trening dla nas obu. No, w cymbał parę razy dostałem, więc można zaczynać. Lewy, prawy. No! Okej, dokładasz lewego haka. Ale na rękawice. <laughs> Ty się wkręcił, nie? Dobrze, że unikłem.
Ćwiczy, ćwiczy cały czas.
No.
Musi być czujny.
Lepiej. Jeszcze on za, za bardzo taki wklony jesteś, jak wychodzi. Jeszcze ten hak będzie dość problematyczny. On tak nieśmiało wychodzi stąd, nie? On ma jednak lecieć. Dobra. Okej. No teraz dołożymy trochę kopnięć. Lewy, prawy, lewy mid, prawy low. Z tym lowem już trochę ten przyjąłem już parę set, to może tro, troszeczkę lżej niż normalnie.
Lewy mid, tak?
Tak, lewy, prawy, lewy mid. Odstawiasz nogę i od razu. I to musisz ćwiczyć tak, jak tak, noga, widzisz? Noga wraca na ziemi i od razu ust. Wiesz, o co chodzi? Nie, że wraca i się zastanawiasz i wtedy no, to musi być fo, fo.
Tylko odruch.
No.
Proste.
Tak. Lewy, prawy. Zrobisz odwrotnie.
A.
Lewy, prawy, lewy. Tak, o.
Kurwa.
Dobra. Dobra. Okej.
Kurwa.
Dobra. Te midy. Trochę trzeba popracować nad tymi midami. Poproszę pięć. Tak jak ćwiczyliśmy wcześniej. Weź rękawice. Po prostu bez tej. Nie, że cyk, odkładasz. Tylko.
O Jezus.
Wiesz, o co chodzi?
To może się odwrócimy, żeby lepiej było widać.
To ty, tak. To, że ty szybciej, nie? Ja tu tak tylko pokazowo, żeby one nie miały mocy. Pam, no, dawaj.
Jeszcze jeden. To kondycyjnie. Teraz.
No, się obrócimy.
Oj.
Wykroczna ciężej idzie.
Tak, tak, oczywiście. To przede wszystkim stoisz tak, w tej, dru w tej drugiej pozycji sto, wracasz, jak noga wraca, wraca tu i stąd wyprowadzasz. Więc al, albo walisz po prostu z zakrocznej, albo zmieniasz pozycję i teraz. Wtedy jest dużo większe pierdzielnięcie, bo też jest dobry manewr, to też możemy poćwiczyć e, zmiany tej pozycji, po prostu tak jak stoisz w swojej normalnej pozycji, to zmieniasz ją i wyprowadzasz kopnięcie, nie? E, czyli tak, jesteś w tej, zmieniasz i kopnięcie z tej nogi. Widzisz? Od razu wiadomo co, nie?
No.
No. Ale wiesz, na razie idziesz. Robisz tak, musi być, wiesz.
Moment, a no laczka zawiążę.
Że co chodzi? Praca nóg, praca nóg, nie? Przede wszystkim.
No i to na to wiązanie laczków to połowa cięć pójdzie, nie? Kondycja obrywa.
No raczej, właśnie ta, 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 taka formuła teraz treningu. Na początku wiadomo, technika i tak dalej, teraz musi trochę się y, rozruszać. Zrób sobie parę razy tak. Mhm. O. Przeskok i od razu jebnięcie. No już trochę lepiej. Dobra, zwolnij, a przeskok, jebnięcie. Cyk, przeskok, jebnięcie. Znaczy kopnięcie, przepraszam. <laughs> O. O. Ładniej, ten był ładny. O, ładny. Dobra. E, teraz może jakieś kombinacje z froncikiem. Zrobimy sobie same nogi może. Dzisiaj to froncik z zakrocznej i low kick. Z wykrocznej, sorry.
Z wykrocznej front, dobra.
Z wykrocznej, z wykrocznej, no. Pam. Żeby zrobić miejsce, odpychasz mnie trochę. Żeby zrobić sobie trochę miejsca do low kicka. I bum. Z, z low kickiem trochę już oszczędzaj, bo już ta noga jest... O, dobra.
Tylko trochę wyżej, bo e, teraz trzymam rękawicę, zatrzymuję to, ale normalnie to by zjechało na jaja. E, znaczy jak na ulicę to super fajnie, typ leży po jednym, a no jak w ringu no to lipa, nie? O!
Dobra.
O! Dobra. O! O, to było właśnie teraz. Teraz to mnie odepchnęło faktycznie trochę, bo te wcześniejsze to było takie głaśnięcie. O! Bo tu chodzi o odepchnięcie. Ty nie, nie próbujesz znokautować tym frontem, trochę odepchnąć, żeby ten low poszedł mocniejszy, nie? Zrobić sobie miejsce. O! Dobra. To teraz to samo, ale z, ze średnim kopnięciem. Czyli tak. Dobra. Dobra. Okej. Dobra, tylko trochę jeszcze wyżej. Pam. Jakby z góry bardziej wkręcam. To, to w tym momencie idzie z dołu. Tutaj. To jednak podobna zasada jak przy low kicku, nie? Jakby to jednak idzie bardziej z góry. Dobra. Zmiana nogi. Teraz wykorzystamy to, co było przed chwilą, ale z frontem, czyli front z zakrocznej, po czym odstawiasz nogę tutaj, odepchnąłeś przeciwnika, odstawiasz, tak, yy, z odwrotnej pozycji, jeb, może odstawić wtedy nogę tutaj i idealnie siądzie prawy prosty, czyli dodamy ten prawy.
I wchodzę w niego. Czyli front z wykrocznej, zbliżam się.
Tak, z wykrocznej odstawiasz nogę, zmiana pozycji, mid, odstawiasz nogę z powrotem do swojej pozycji, luta na... Najpierw powoli, bardzo powoli, nie, nie, zakroczna. No, pierwszy moment. Zakroczna, odstawiasz tu, mid. Już jak odstawiasz tego mida, to już szykujesz.
To już lewo.
Już jest ta ręka naładowana. Dostaję mida w momencie, jak odstawiasz nogę. Typ leży.
Dobra, czyli...
Tak. Tak. Dobra, miał być prosty, nie hak, ale hak wejdzie równie dobrze, nie? No. Teraz bez zdecydowania, hak czy prosty? <laughs> No, dobra.
No muszę wyłapać ten rytm.
No, no, wiadomo. Dobra. Super. O to chodziło, tylko aż tak nie musisz przy tym schodzić, nie? Wtedy. Wiadomo, jak już odstawiłeś, przypuśćmy, że typa zabolało, ręce trochę ściągnął, no idealnie, nie trzeba nigdzie schodzić ani nic. Nie, lepiej tego po prostu nie robić. Dobra, jeszcze sobie to.
O, kur... O! I na to czekam już dłuższy czas, tak, no. O! O! A, dobra. Zapaść, jedziemy, no. Wow! O! O! Je! Dobra. No, teraz zaczyna to przypominać treningi. Dobra, e, e, lewy jab, prawy podbródkowy, lewy hak i z midem to walimy.
O Jezusie. Aj, no moment, bo mi czoło przeciekło.
Aha, dobra.
Kurwa, trzeba przerwę zrobić chwilową.
Dobra, no. Po kolei i tak dalej, wiesz o co chodzi. To ofensywa, nie? Zero obrony.
Dobra.
A bo dobra, bo e, fajnie ten wchodzą, e, fajnie wchodziło z kopnięciami. No to zrobimy sobie e, jakąś fajną kombinację, no nie wiem, może e, pomyślmy coś takiego skombinowanego z kopnięciami. Dobra, niech będzie ten lewy prosty, prawy podbródkowy, lewy wewnętrzny, low kick, prawy prosty, lewy hak, prawy zewnętrzny.
Zanim ja to całe zapamiętam, to z dwa lata miną.
To dwa, dwa ciosy kopnięcie, dwa ciosy kopnięcie. No to dobra, yy, z, z tym, no czyli tak, lewy, prawy podbródkowy, wewnętrzny low kick, prawy prosty, lewy hak, low kick, zewnętrzny, proszę. Powoli, lewy prosty, podbródek, o, zajebiście, tutaj. O, ja na wszelki wypadek, bo ja już go znam, nie?
To, to idzie z prawej czy z lewej nogi?
<laughs> Prawy. Z lewej, z lewej. To, no dobrze, to tak dokładnie jak zrobiłeś.
Czyli dobrze było. I teraz tu?
Nie, nie, teraz prawy prosty, lewy hak i, i teraz low kick. Wiesz, <clears throat> zaczy, zaczynasz od, od kombinacji rękami, wiesz, rozsuwasz mu tą nogę, jeb go znowu, a jak nie wrócił do pozycji na przykład, to tam się broni dalej, lipnie stoi, rozsunięty, no to wtedy jak ładnie siądzie low kick, no to jest masakra, nie? Jak jest wybity z pozycji. No i dużo łatwiej, dużo większe prawdopodobieństwo, jak go wybijesz z pozycji, żeby dostał jednak te ciosy, nie? Więc... O! Hak. Lewy hak i o. I pracuj bardzo nad tym odkręcaniem się, że po kopnięciu to idzie z odkręcenia się. U, u. I tak samo, i tak samo po lewym haku od razu idzie. Wiesz o co chodzi? Żeby to było płynne przejście, nie?
Automatem.
A nie pojedy... To jest ko kombinacja, a nie seria pojedynczych ciosów.
Ożem piznął nad nadgarstkiem.
Oj.
Ojuj.
No na to trzeba uważać, musisz mocno pierś trzymać w rękawicy. W rękawicy często jest tak, że ludzie trzymają pierś luźno. Musisz ją dobrze zacisnąć, mimo wszystko. No też nie używamy bandaży, co niektórym by się przydały. Pompki na piersiach od dzisiaj dochodzą do programu. Dobra, to chyba będzie na razie.
Jo, to na dziś starczy.
Eee, ogólnie tak, z kombinacjami idzie dużo lepiej, wszystko idzie dużo lepiej. Wiadomo, e, forma, no nie tylko do walki, ale też i siła i tak dalej, wszystko idzie. E, myślę, że teraz czas zadać jakieś bardziej kondycyjne też e, pod sztuki walki, czyli wiadomo, jakiś e, typowo interwałowy trening typu HIIT, Insanity, tam crossfit i tak dalej, zwał jak zwał, bo to wszystko jest i tak e, prawie to samo. E, oczywiście tak wiem, będzie hejt w komentarzach, że nie, że to są zupełnie różne dyscypliny, a, a wiadomo, nie. <laughs> No trochę się różni struktura i już jest zupełnie niby inaczej. <clears throat> Więc e, za, będzie trochę dodatkowych. Myślę, że zrobię e, też jakiś odcinek follow along, czyli że będziecie mogli zrobić taki interwał razem z nami. Ja będę pokazywał, e, co robić. Krzychu będzie zaczynał robić, potem będzie leżał cały spocony i zadyszany, ja dalej będę robił, nie? <laughs> No. I wy, i wy ogląda- będziecie to oglądać prawdopodobnie z paczką chipsów na kanapie. No. <laughs> Więc e, zapraszam, bo tematów pojawiło się dużo, więc e, możemy je po prostu cisnąć, nie? No.
Do zobaczenia w kolejnym.
Do zobaczenia.
Trzymajcie się. Cześć!